Incognito kogoś ubywa. Koniec wierszyka. W każdym razie, jako przedstawicielka redakcji Incognito chciałabym serdecznie podziękować Michałowi Kaczmarczykowi za jego ogromny wkład w tworzenie tej gazetki i życzyć wielu dalszych sukcesów. Może gdzieś się spotkamy w jakiejś gazecie. Michał, bardzo dziękujemy.
Proszę? To znaczy można mówić krótko, długo, kolega mówi długo, jeden krótko, to ja tak sam raz. No więc tak. Sobie tu układałem całe 3 miesiące, kurczę, nie chcę się pomylić, tak. W mojej klasie.
Bardzo nieoczekiwana nagroda.
Mogę? Dziękuję. Mojej kochanej klasie trzeciej A. Niektórzy ze mną wytrzymali 3 lata, niektórzy 6. I wam bardzo za to dziękuję, bo wiem z doświadczenia, że ze mną jest trudno wytrzymać. Poza <laughs> nauczycielom, którzy chcieli ze mnie zrobić człowieka, chyba im wyszło, nie wiem, to efekty obiektywni ludzie to będą oceniać. Składowi, wszystkim lektorom naczelnym Incognito w historii, z którym miałem zaszczyt pracować, Dawidowi też. I cóż, no, bawcie się dobrze.